Adolf Hitler miał trudności z czytelnym pisaniem. Adolf Hitler uwielbiał oglądać akrobacje cyrkowe. Prawdopodobnie damska część artystów otrzymywała od niego kwiaty i drogie czekoladki. Przed wojną posiadał własną małą salę kinową, gdzie co wieczór oglądał zakazane filmy w Niemczech. Uwielbiał komedię. Z czasem polubił nawet kilku żydowskich aktorów i muzyków. Hitler uwielbiał muzykę Wagnera. Hitler był hipochondrykiem. Prawdopodobnie był świadkiem sekcji zwłok swojej siostrzenicy, z którą prawdopodobnie utrzymywał kontakt seksualny. Hitler był wegetarianinem. Uczył się gry na harmonijce ustnej oraz flecie. Ojciec Hitlera był bardzo surowym ojcem i mężem. Jeśli jego syn nie słuchał się go, był bity. Sama matka nie interweniowała, ponieważ sama się bała. O ironio, w 1939 roku został nominowany do Pokojowej Nagrody Nobla.